Dobra, Grzesiek, nie szalej. Fu, coś śmierdzi. Żeby zaraz coś się nie zjarało. O kurde. Coś mi się nie podoba. Teraz najważniejsze zadanie każdego dnia. Autografy rozdać. Jest bardzo ciężkie. Zawsze Ania pisze, a ja tylko się dopisuję w wolnej chwili. Jest 9 soków i wszystkie idą do jednej osoby.
Tak jest. Będzie duża paczka.
Pamiętam, jak kiedyś na targach byliśmy z Anią i autografy na wiadrach rozdawaliśmy. To już było grube, naprawdę. A na targach wiaderka to jest towar deficytowy. Tam każdy, wiesz, masz firmę. Jak ktoś rozdaje jakieś gifty, a wiadra są takie, że tam ludzie potrafili wpadać na stoisko jednej firmy, to pamiętam jak dziś. Pani wpadła na to stoisko i wiader zabrakło. A ona tam jakieś maszyny od nich brała. Jaką tam Borutę zrobiła, wpadła do tego namiotu. Ja już od was żadnej maszyny nie kupię, jak dla mnie wiadra może nie być. Z ważnych spraw, co my tu mamy do zrobienia. Plan na buraki już mam, to muszę sobie tylko zadzwonić i zamówić środki. Zgłoszenia szkody łowieckiej przygotowane. Wypełnić. No jak? Ładnie przeryte. Zamawiam pilnie hotel do Warszawy. Jutro będę w pytaniu na śniadanie na temat pogody. Buraki cukrowe też na dniach już zostały zasiane. No i przyszłościowo teraz będzie kukurydza siana w maju. Fajna anegdotka. Pani się tam pyta, czy przyjadę. No i tak różnie tam bywało. Bardzo często odmawialiśmy po prostu ze względu na pracę w gospodarstwie. No to jakby będzie temat dotyczył pogody, rolników, cen i no i musiałem się rozłączyć, sprawdzić pogodę. Ma padać, <laughs> więc jest dzień taki, że można przeznaczyć jako wyjazdowy. Także chwila w biurze. Szybka rozpiska na ten sezon. No już mi wyszło same herbicydy 14 koła. 16 300. Czyli takie jak myślałem, na fungicydy, jakieś mikro, insektycydy już niestety nie starczy. No ale tak to niestety w tych czasach wygląda, żeby tutaj ochronić buraki, no to trzeba się naprawdę przy tylu wycofanych substancjach nakombinować. Kurteczka.
Ale targa dzisiaj. Niby fajnie świeci, ale wiatr taki coraz mocniejszy i może znowu będzie padać. Ale byłbym szczęśliwy. 8 litrów. Wiem, że inni mają gorzej. A te zboża już są takie blade. To znowu ja, dzięki za wszystkie kontakty. Jest energia, jest energia na kanale. Tutaj zawsze coś się dzieje. Gdyby wam się coś spodobało, to bardzo, bardzo będę wdzięczny za to, że wciśniecie jednak ten taki guziczek z subskrypcją. To wystarczy. Jakieś powiadomienie przynajmniej dostaniecie, że coś na kanale się dzieje. Dzięki z góry. Grzesiek, nie pajacuj. A wiecie, co ja myślałem? Że to Merlo to ono ma 4000 obrotów, a to jest prędkościomierz. Uświadomili mnie. Ja nie wiedziałem. I teraz mam szybkie pytanko odnośnie jazdy. Czy to jest normalne, czy przy takich obrotach to Merlo będzie tak wolno jechać? Uwaga, testuję. Czyli tak, 1500 obrotów i to jest jej zawrotna prędkość. Zwiększamy, będzie gdzieś z 1800. Taka prędkość. 2000 obrotów. Coś takiego. No nie wiem, no trochę piłować trzeba. Myślałem, że trochę to będzie inaczej wyglądać. No, a przełączmy sobie teraz na prędkość. To jedzie 15 na godzinę. Na 2000 obroty. A, on się tak rozpędza, ten silnik. Czyli te obroty specjalnie do góry nie idą, ale sama maszyna trochę szybciej pędzi. 25, ja nawet nie wiem, ile ona jedzie. Ale chyba 40, co nie? Nie, będzie. Z 4 dychy. Ale muszę deptać. No 3, dobra. Ale muszę deptać równo. Dobra, Grzesiek, nie szalej. Fu, coś śmierdzi. Żeby zaraz coś się nie zjarało. O kurde. Coś mi się nie podoba. Ja takie zapachy znam. To bardzo dobrze.
Nie wiem, od silnika taki dziwny zapach. Albo to farba śmierdzi z tego, ten lakier. Ten silnik był lakierowany. Może nabrał temperatury i to przez to. No nic, sprawdzimy. Tak to tu na swoim polu zawrócę. Nikt mi nic nie zrobi. Ale chyba ten lakier jednak. Myślałem, że coś się fajczy. Dużo osób mówiło, żeby uważać na hamulce ręczne, bo można spalić maszynkę. Trochę mnie to dziwi, ta nawet spokojna jazda. Spokojna, to jest 2000 obrotów. No przycisnę, depnę, to te obroty się zwiększą nieco, ale cały czas kręci się to wokół 2000. No, w sumie też dobrze hydraulika wtedy chodzi. Taka żwawa jest. Bo na wolnych, no to wiadomo, to by takiej rewelacji nie było. No, ale jak temperatura dobra, to w sumie nie ma co się martwić. Trochę śmierdzi, ale to ten lakier na pewno, na pewno. O, już jakieś przeróbki, kable, pewnie coś tu, ale tu się będzie działo. Zostawię. Tak sobie myślę, co tam dzisiaj. Papiery ogarnięte, fakturki za rzepak wystawione. Targa jak nie wiem, także opryskiwacz nie, rozsiewacz nie. Coś ma padać w ogóle. Jadę jakiś objazd zrobić, zobaczę jak buraki, czy już wychodzą, jak jęczmień, jak szkody, jak dziki. Micha się cieszy. Nowy aparat.
No i tyle. W oczekiwaniu na chowacza. Ja nie jestem w ogóle pewien, czy coś dzisiaj na tym wietrze wam nagram, bo to tak targa. Dźwięk pewnie słaby, że będę robił, będę mało mówił, a więcej robił. Tak jak pszenica, ten rzepak blady. Kurczę, niech ten azot zacznie w końcu działać, bo kiepsko to wygląda. O, zobaczcie, co się stało. Włamał się. To te przymrozki. Patrząc na tą Saharę, to cały czas dobra decyzja odnośnie buraków na 3 cm.
Jedyne mądre rozwiązanie, żeby tak głęboko buraka zasiać w tym roku.
8 litrów padło. Na polu tego w ogóle nie widać. W ogóle. No zobaczcie.
No nie, no trochę jest, no. No nie, no trochę jest, dobra. Przesadziłem.
W ogóle nie widać, w ogóle.
Zobaczmy, czy to w ogóle coś kiełkuje. Zaraz trzeba będzie z chwastami jechać.
Że tak do was pójdę na kolanach. Kiełek jest gdzieś na centymetra. Na centymetr. Więc jeszcze trochę, ale to kwestia kilku dni i będzie na wierzchu. Pogodowo myślę, że będzie wszystko spoko, bo za kilka dni będą na wierzchu, a około tygodnia mocne podwyższenie temperatury, trochę jeszcze popada, idealnie.
Pierwsze chwasty na wierzchu. Rzepaczek.
To jest właśnie odwieczny problem plantatorów. Żeby zobaczyć, czy chwasty są na polu, muszą klęknąć i przyjrzeć się bliżej ziemi. Takie chodzenie i patrzenie z góry nic nie daje. O, tu trochę wilgoci więcej jest.
Na budowę mieliśmy jechać, ale plany się zmieniły. Ania musi pilnie pojechać do szkoły w sprawie niechodzącej jeszcze do szkoły Liwii. Ale coś tam ma załatwić. Jak nie, to nie. Ja idę sobie coś zjeść. No chciałbym z wami nawet 2 dni w polu, w robocie spędzić, ale no nie da się niestety. Nieistotne. Muszę się zbierać. Muszę się zbierać. Nie będę po nocach jeździł przecież. Już zdrowie nie to. Jak buty? Wiecie, że to są buty robocze? <laughs> Wkładka metalowa. Do Warszawy chyba w takich pojadę. Ania, to moja stylizacja na śniadanie, na pytanie.
W tych butach nie pozwalam.
Dlaczego? Jadę. Najgorsza w tym wszystkim to ta jazda samochodem. To jest najgorsze. Dzisiaj kończymy dzień, ja idę spać. Jutro widzimy się w śniadaniu na pytanie albo odwrotnie. Może jeszcze jakieś niespodzianki po drodze, bo powrót mam znowu długi, a całkiem możliwe, że sobie go umilę jakimiś odwiedzinami niespodziewanymi jakiegoś widza z kanału może? To jest myśl.